Po spektakularnej wygranej 4-1 ze Stalą Rzeszów w ostatni weekend ŁKS traci już zaledwie 6 punktów do drugiego w tabeli Śląska Wrocław i w tym odcinku przeanalizujemy to, dlaczego ŁKS zagrał aż tak dobrze przeciwko Stali Rzeszów i jaka kluczowa naprawdę zmiana wprowadzona przez trenera Szymona Grabowskiego sprawiła, że ponownie odżyły nadzieje co do tego, że ŁKS jeszcze za niedługo ponownie włączy się do realnej walki o awans do Ekstraklasy. Zapraszam. I ja już ogólnie raz to powiedziałem w tym filmiku nagrywanym na gorąco od razu po tym spotkaniu ze Stalą Rzeszów, ale teraz to powtórzę. Moim zdaniem to spotkanie, a zwłaszcza ten fragment, czyli w zasadzie cała pierwsza połowa, jeszcze ten początkowy fragment drugiej, kiedy to ŁKS strzelił gola na 4-0, moim zdaniem te 50 minut, kiedy to ŁKS prowadził właśnie 4-0, to był zdecydowanie najlepszy okres za kadencji trenera Szymona Grabowskiego w tym sezonie, ale całościowo, nawet biorąc pod uwagę może nie gorszą, ale nie aż tak zjawiskową, spektakularną drugą połowę, kiedy to ŁKS miał pewny wynik, już nie musiał forsować tego tempa i tych ataków, no to mimo to moim zdaniem całościowo to był bezapelacyjnie, niewątpliwie nawet tutaj nie widzę żadnego pola do dyskusji, najlepszy mecz ŁKS-u w tym sezonie. I z jednej strony moim zdaniem jak ktoś oglądał to spotkanie, to jest to w zupełności naturalna opinia, że tak rozpływam się nad tym meczem w wykonaniu ŁKS-u, ale naprawdę było to spotkanie, gdzie trudno się do czegokolwiek przyczepić, jeśli chodzi o ŁKS w tym meczu, chociaż potem jeszcze wspomnę o rzeczach, które nie do końca zafunkcjonowały na najwyższym poziomie, ale tak generalnie naprawdę bardzo dobry mecz w wykonaniu ŁKS-u, niemal perfekcyjny. I dlaczego uważam, że to jest najlepszy mecz ŁKS-u w tym sezonie? Bo jasne, zdarzyły się spotkania, kiedy to ŁKS już zdobywał więcej bramek, bo z Chrobrym Głogów w Pucharze Polski potrafił zdobyć 5 goli, wygrać 5-3 z Polonią Bytom w lidze wygrać 5-0, więc wygrać nawet wyżej niż teraz, ale jednak w tych meczach nie było takiej kontroli i nie było po prostu takiego poczucia oglądając to spotkanie, że ŁKS ma właśnie aż taką kontrolę i taki spokój związany z przebiegiem tego meczu, bo to co od razu mówiłem po Stali Rzeszów, przeciwko Polonii Bytom na dobrą sprawę, gdyby nie to szczęście, które było naprawdę wysokie przy tym centrostrzale Serhija Krykuna, który wpadł i przelobował bramkarza Polonii w końcówce pierwszej połowy, no to wcale nie jest powiedziane, że koniecznie ŁKS musiałby wygrać tamto spotkanie, a na pewno nie aż 5-0. Po prostu tak się ułożyło, że ta bramka dość szczęśliwie wpadła, potem Polonia się otworzyła i w zasadzie od razu jak się otworzyła, to się zamknęła, bo ŁKS dostał więcej wolnej przestrzeni, więcej swobody, no i tacy piłkarze jak Fabian Piasecki, który zanotował dublet i rozegrał wówczas świetne zawody, sprawili, że ŁKS wygrał 5-0, no a z Chrobrym Głogów fajnie, to był taki roller coaster, który na pewno będę długo wspominał, bo takie bardzo emocjonujące i pasjonujące spotkanie, ale znowu brakowało tej kontroli, no bo nie możemy powiedzieć, że ŁKS miał kontrolę, skoro prowadząc 3-1 Zaraz stracił dwie bramki na początku drugiej połowy, no i znów gdyby nie świetne wejście Bastiana Tomy w końcówce dogrywki, to wcale nie jest powiedziane, żeby ŁKS musiał wówczas awansować i wygrać. A tutaj ze Stalą Rzeszów naprawdę po tej pierwszej połowie, nawet już po tej pierwszej bramce strzelonej przez ŁKS, było widać, która drużyna jest lepsza, no i która drużyna zasługuje na prowadzenie i jaka drużyna ma więcej jakości. No i moim zdaniem teraz kluczowa będzie odpowiedź na jedno bardzo ważne pytanie. Co sprawiło, że ŁKS miał w tym meczu ze Stalą Rzeszów aż taką kontrolę i czuł się po prostu na boisku aż tak pewnie, bo kolejna rzecz warta odnotowania, co wcale nie powtarzało się tak często w poprzednich meczach rozgrywanych przez ŁKS w tym sezonie, to to, że ŁKS po pierwszej bramce się nie zatrzymał, po drugiej się nie zatrzymał, po trzeciej nie, po czwartej można powiedzieć, że trochę się zatrzymał, ale też prawda jest taka, że jeszcze nawet po czwartym golu, kiedy to już ŁKS był bardziej cofnięty i wyczekiwał powiedzmy kontrataków, prostopadłych podań, to i tak jeszcze w tej drugiej połowie, gdy ŁKS prowadził 4-1, były spokojnie cztery dobre bramkowe sytuacje, dwie Ernsta, jedna Lewandowskiego, jedna Piaseckiego i gdyby na przykład z tych czterech sytuacji dla ŁKS-u padła jedna bądź dwie bramki, to wcale nie byłaby kontrowersja, bo spokojnie ten ostateczny wynik, ostateczna wygrana ŁKS-u mogła być jeszcze bardziej okazała, więc naprawdę to trzeba pochwalić. I co się na to złożyło? Moim zdaniem kluczową zmianą, jeśli chodzi o ŁKS, która sprawiła, że to spotkanie ze Stalą Rzeszów wypadło aż tak dobrze, była zmiana systemu, bo obecna formacja wprowadzona przez trenera odnośnie ŁKS-u po prostu idealnie pasuje pod kątem piłkarzy i pod kątem charakterystyki tych zawodników, których aktualnie ma do dyspozycji trener Szymon Grabowski. No i jednak taką główną ciekawostką jest to, że ta formacja, o której mówię, to nie jest formacja na czwórkę obrońców, w tym na dwójkę stoperów, bo jednak w ostatnich latach jako kibice ŁKS-u doskonale przyzwyczailiśmy się do tego, że oczywiście w ostatnich latach w ŁKS-ie doszło do ogromnej liczby zmian, do ogromnej liczby roszad na ławce trenerskiej, ale też do ogromnej liczby roszad, jeśli chodzi o kadrę ŁKS-u, bo tak naprawdę co roku latem ŁKS sprowadza tabun nowych piłkarzy i tabun piłkarzy odchodzi z ŁKS-u, więc tych zmian jest naprawdę sporo i to nie jest żadna kontrowersja. Taka jest rzeczywistość, takie są fakty, ale jednak w ostatnich latach tak naprawdę niezależnie od tego, jacy piłkarze grali w ŁKS-ie, jaki trener zasiadał na ławce i czy akurat grał ŁKS w pierwszej lidze, czy może w Ekstraklasie, no to zawsze powtarzało się to, że takim bazowym ustawieniem, które nawet nie podlegało większej negocjacji, była właśnie ta czwórka z tyłu. Oczywiście postarałem się powyciągać parę rzeczy z głowy. Jasne, za kadencji Kibu Vikuni zdarzały się takie okresy, że powiedzmy defensywny pomocnik Maksymilian Rozwandowicz schodził między Macieja Dąbrowskiego i Adama Marciniaka, czyli dwójkę stoperów, była trójka stoperów, a powiedzmy Bartosz Szeliga i Mateusz Bąkowicz wychodzili wyżej i grali jako wahadłowi. Takie też ustawienie właśnie na wahadłowych i trójkę stoperów próbował na początku sezonu w Ekstraklasie Kazimierz Moskal i w taki sposób na przykład ŁKS w takim pamiętnym meczu Wygrał na Stadionie Króla 1-0 z Pogonią Szczecin po kapitalnym trafieniu Angela Hotiego. No i taki mecz, który też pozostanie na długo w pamięci kibiców ŁKS-u, czyli spotkanie z poprzedniego sezonu. Już końcowa faza niedługiej kadencji Ariela Galeano i mecz w Płocku, gdzie ŁKS przyjechał, dostał 3 bramki na przestrzeni pierwszych 30 minut tego spotkania. No i wówczas właśnie paragwajski szkoleniowiec postawił na taki eksperyment, jeśli chodzi o trójkę z tyłu, ale kompletnie to nie wypaliło, bo ŁKS no nie miał tego za bardzo przetrenowane, a też, co przyda się w dalszej części tego filmu, no jednak to ustawienie z trójką środkowych obrońców to jest taka formacja, która jeśli jest właśnie przetrenowana, jeśli są takie automatyzmy i wypracowane zachowania, umiejętność poruszania się piłkarzy w tym systemie, no to wtedy zespół może na tym korzystać i może dzięki temu mieć wymierne skutki, wymierne efekty, ale druga strona medalu jest taka, że no właśnie, jeśli dany zespół rzuci się na głęboką wodę i nie będzie miał tego przetrenowane, no to właśnie ta formacja brutalnie obnaża to, jeśli dany zespół nie jest przygotowany do gry na wysokim poziomie w takim ustawieniu. No i ŁKS wówczas w Płocku doskonale się o tym przekonał. Ani Pirulo, ani Antoni Młynarczyk na wahadłach to nie był, delikatnie mówiąc, najlepszy pomysł. No i w sumie tak skończyła się ta kadencja Ariela Galeano. No ale nawet przed tym sezonem właśnie oficjalnie mówił o tym trener Szymon Grabowski, że on nie chce mówić o dokładnej, szczegółowej formacji, że najważniejsze są zadania poszczególnych zawodników na boisku, a niekoniecznie trzeba się przywiązywać do poszczególnej formacji czy do danej pozycji, na której występuje poszczególny piłkarz, ale jednak powiedział, że no z tyłu będzie to czterech obrońców i że takie ma właśnie przekonanie Szymon Grabowski, że tak to będzie wyglądało. I tutaj teraz wypisałem sobie takie trzy czynniki, które sprawiły w ostatnim czasie i co moim zdaniem zmotywowało trenera Grabowskiego do tego, żeby wycofać się z tej decyzji, z tego stanowiska, no i żeby przejść na tę formację 3-5-2, tak to chyba możemy określić. Przede wszystkim moim zdaniem taki pierwszy i główny czynnik, który zmotywował trenera ŁKS-u do podjęcia tej decyzji, była bardzo słaba, rozczarowująca forma wszystkich skrzydłowych ŁKS-u w ostatnim czasie, w minionych miesiącach, bo jeśli zadałbym wam takie pytanie, jaki piłkarz na jakiej pozycji traci najwięcej właśnie na ustawieniu z wahadłowymi, z trójką środkowych obrońców, to naturalnie są skrzydłowi, no bo w tym ustawieniu nie ma po prostu miejsca dla takich nominalnych, naturalnych skrzydłowych, są wahadłowi, ale charakterystyka właśnie piłkarzy ŁKS-u występujących na skrzydłach, jak Antoni Młynarczyk, Serhij Krykun czy Hussein Balić, no to jednak każdy z tej trójki to raczej nie są piłkarze, którzy mogą występować na wahadłach, bo to nie są gracze, którzy mieliby na tyle rozwiniętą uniwersalność, żeby byli w stanie przez pełne 90 minut łączyć właśnie obowiązki ofensywne z defensywnymi. Też znakiem zapytania jest po prostu kondycja, no bo nie ma co się oszukiwać, ja nie mówię tego, że ci piłkarze są jacyś dramatyczni pod kątem kondycyjnym, Ale jednak właśnie no wahadłowi mają najwięcej do biegania, bo co chwilę muszą grać albo na połowie przeciwnika, albo na własnej, zmieniać pozycję i 40-30 metrów sprintem co chwilę w zasadzie na tej pozycji. To jest normalka, no to w takiej sytuacji naprawdę to muszą być piłkarze, którzy są wybitni, ponadprzeciętni pod kątem motorycznym, pod kątem kondycyjnym i nie do końca możemy tak określać skrzydłowych ŁKS-u, ale po prostu za dużo było w ostatnim czasie rozczarowujących występów Balicia, Krykuna czy Młynarczyka. W przypadku każdego z nich to jest trochę inna sytuacja. Ja jak wspomniałem, liczę na to, że jeszcze ŁKS czy Szymon Grabowski, konkretnie on, że pojawi się jeszcze w ŁKS-ie w najbliższym czasie taki pomysł, jak odgruzować, jak odbudować Antoniego Młynarczyka, bo uważam, że jest to piłkarz zbyt dobry, po prostu mający zbyt dużo umiejętności, żeby można było pozwolić na to, żeby teraz topił się i tonął w rezerwach. Uważam, że trzeba podać mu pomocną rękę, no ale w przypadku Huseina Balicza i Serhija Krykuna nie za bardzo mam co usprawiedliwiać, no bo jednak Balić zalicza no już drugi rok w ŁKS-ie i za mało jest regularności, za mało jest przekonywujących momentów w występach tego piłkarza. Ja nie mówię, że Balić jest fatalny, uważam, że to ogólnie jest bardzo dobry piłkarz, ale kontuzje i inne kwestie sprawiły, że brakuje tej regularności i to raczej nie jest zawodnik, co definitywnie można już potwierdzić po tych dwóch latach, który byłby w stanie być takim pełnoprawnym liderem ŁKS-u. Serhij Krykun miał niezłe wejście, ale z każdym kolejnym tygodniem coraz bardziej Ukrainiec gasł. No i rzecz, która mogła najbardziej irytować kibiców ŁKS-u w grze Krykuna, no to decyzyjność, która w przypadku tego piłkarza jest problemem i to była rzecz taka no frustrująca, irytująca w jego przypadku, więc to pierwsza kwestia, słaba forma skrzydłowych, a też trzeba zwrócić uwagę na to, że przecież były takie plany, żeby głównym podstawowym młodzieżowcem ŁKS-u w kontekście tego przepisu był Antoni Młynarczyk, ale skoro Młynarczyk został trochę skreślony, no bo tak to w ostatnim czasie wygląda, no to nowym podstawowym młodzieżowcem został Krzysztof Fałowski, a jako że to jest środkowy obrońca, no to to też sprawia, że ŁKS-owi łatwiej przejść na wariant z trzecim środkowym obrońcą. Druga sprawa, o której poniekąd już wspomniałem, no to właśnie to, że ŁKS ma w kadrze piłkarzy, którzy idealnie, perfekcyjnie, bezbłędnie można powiedzieć, pasują do tego, żeby występować na wahadłach. Przede wszystkim myślę tutaj o Jasperze Löffelsendzie, bo dla Niemca ta pozycja wahadłowego jest po prostu idealna. Można powiedzieć, że ona została wymyślona pod Jaspera Löffelsenda, bo to jest nie tylko kwestia kondycji i motoryki. Ogólnie ja mam takie wrażenie, że na przykład Gustav Norlin, który gra na lewej stronie, bo Löffelsend gra na prawej, no to w przypadku Norlina rzeczywiście to wygląda tak, że gdyby nie kwestie biegowe, no to moim zdaniem Norlin nie za bardzo miałby powody czy argumenty do tego, żeby grać regularnie w składzie ŁKS, no bo to jest piłkarz, który piłkarsko właśnie pod kątem jakości jakichś zaskakujących zagrań daje niewiele, ale jedyny atut chyba tego piłkarza jest po prostu szybkość i to, że Norlin dużo biega i pod tym kątem pasuje na to, żeby grać na wahadle, ale ogólnie no występy tego piłkarza nie są zbyt przekonywujące i na pewno kibice ŁKS-u Obiecywali sobie po tym piłkarzu zdecydowanie więcej, no ale w przypadku Jaspera Löffelsenda to jest właśnie taki piłkarz, który wcześniej występował jako boczny obrońca, ale już wtedy było widać, że to jest zawodnik, który spokojnie może grać wyżej, bo on też w poprzednich klubach kreował grę, występował w środku pola i faktycznie właśnie dzięki temu, że ŁKS, też do czego przejdę w tym ustawieniu, ŁKS ma aż czterech środkowych pomocników i często zagęszcza tę grę w środku pola, no to właśnie czy to na lewej stronie, czy na prawej, na lewym bądź prawym skrzydle otwierają się takie korytarze wolnej przestrzeni, no i taki Jasper Löffelsend, biorąc również pod uwagę jego szybkość, jego dynamikę, ale też umiejętność do grania piłki niezwykle precyzyjnego, no to właśnie z tego może korzystać Niemiec, grając w ten sposób. No i trzecia sprawa, czyli powrót albo transfer dwóch nowych środkowych pomocników, no bo tak to określał na przykład dyrektor sportowy ŁKS-u, czyli Radosław Mozyrko. Jeden transfer rzeczywiście się dokonał, mowa o Bastienie Tomie, który jest piłkarzem z innej galaktyki, tak to wyglądało w pierwszej połowie ze Stalą Rzeszów, ale nie tylko, bo już w poprzednich meczach z GKS-em Tychy czy z Chrobrym Głogów w zasadzie sam Tomas sprawił, że ŁKS wygrał tamte spotkania i mógł się cieszyć ze zwycięstwa. Tutaj na pewno plus w tym meczu wyglądał tak i o tym również mówił trener Szymon Grabowski, że Bastien Toma nie dość, że samemu miał po prostu wnieść więcej dobrych cech do środka pola ŁKS-u, to miał też sprawić, żeby inni piłkarze grający wokół niego, właśnie jak Mokrzycki powracający po kontuzji, jak Ernst, jak Wysokiński, w dalszej kolejności pewnie Hinokio, Kupczak czy Szczepański. Mówił o tym Grabowski, że Toma ma sprawić, żeby ci piłkarze również wokół niego urośli, no i żeby również zaczęli grać lepiej i to faktycznie się dzieje, ale sam Bastien Toma gra bardzo dobrze, do czego jeszcze przejdę, no i powrót Michała Mokrzyckiego. Jeszcze Toma, no to tak, faktycznie możemy powiedzieć, że to jest taka dziesiątka, taki rozgrywający, którego potrzebował ŁKS, no i piłkarz, który pomaga nie tylko sobie, ale pomaga również innym piłkarzom. Obecnie pierwszoplanową postacią ŁKS-u, no i powrót Michała Mokrzyckiego, o którym nie możemy zapominać, no bo jednak ta kontuzja, która wykluczyła Michała Mokrzyckiego na dobre kilka tygodni, sprawiła, że ten piłkarz jest na dopiero 13. miejscu, jeśli chodzi o rozegrane minuty w lidze w tym sezonie, a mimo to Mokrzycki wykreował najwięcej sytuacji, bo jak na razie Mokrzycki ma na swoim koncie 21 kluczowych podań w lidze, najwięcej spośród wszystkich piłkarzy ŁKS-u, a jak wspomniałem, pod kątem minut to wcale nie jest tak, że Mokrzycki jest w czołówce, więc na pewno powrót Michała Mokrzyckiego do zdrowia i przyjście Bastiena Tomy sprawiło, że też łatwiej było trenerowi Szymonowi Grabowskiemu zdecydować się na ten wariant z czwórką aż środkowych pomocników, bo po prostu ŁKS ma na tyle jakościowych graczy w drugiej linii, żeby właśnie tak tworzyć to ustawienie. No i właśnie przy tych środkowych pomocnikach ŁKS-u, przy drugiej linii chciałbym się zatrzymać na dłużej, bo jak przeanalizujemy bramki, które padły, te cztery trafienia z meczu ze Stalą Rzeszów, no to w każdym z tych trafień udział brał na przykład jeden pomocnik ŁKS-u albo nawet większa liczba tych pomocników, no bo przecież pierwsza bramka, też screeny teraz będziecie mieli ze strony TVP Sport, więc jak ktoś chce, to to niech zobaczy, co się dzieje na ekranie. No to pierwsza bramka, no to to jest asysta Sebastiana Ernsta. Okej, padł samobój, ale z czego on się wziął? On się właśnie wziął z doskonałego zachowania Ernsta, który wbiegł z drugiej linii, zaatakował wolną przestrzeń w polu karnym przeciwnika i tak agresywnie wbiegł i bez zastanowienia dograł piłkę, z czego padła ta bramka samobójcza. Druga bramka, asysta Michała Mokrzyckiego z rzutu rożnego przy główce Artura Craciuna. Trzeci gol, no to bramka Sebastiana Ernsta. Ogólnie Niemiec naprawdę rozegrał fantastyczne zawody, moim zdaniem najlepsze, odkąd Ernst występuje w ŁKS-ie. Już w pewnym momencie zwątpiłem co do tego, że Ernst będzie w stanie pełnić tę funkcję lidera ŁKS-u, jednak przez większość meczów w ostatnim czasie to nie był piłkarz wyróżniający się i można było mieć obawy wobec tego, czy faktycznie ten transfer się obroni, no ale to spotkanie było kapitalne w wykonaniu Sebastiana Ernsta. No i trzecia bramka rozpoczęła się i zakończyła na tym piłkarzu, bo to Ernst najpierw wygrał drugą piłkę, zgarnął piłkę i utrzymał ją na korzyść dla ŁKS-u, a potem wbiegł w pole karne znowu z drugiej linii i wykorzystał kapitalne dośrodkowanie Jaspera Löffelsenda. No i czwarta bramka, nieco przypadkowa, ale tym razem, no to tutaj kluczowy udział Bastiena Tomy, który tak samo jak z GKS-em Tychy zmusił rywala do wbicia sobie piłki do własnej bramki, więc 4 gole dla ŁKS-u i przy każdym z nich jakiś udział miał właśnie pomocnik grający w ŁKS-ie. Teraz chciałbym się jeszcze na chwilę zatrzymać przy statystykach pomocników ŁKS-u z tego meczu, bo one też mówią wiele. Na przykład celność podań na połowie przeciwnika i tak w przypadku Sebastiana Ernsta 88%, Mateusz Wysokiński 89%, Michał Mokrzycki 84%, no i Bastien Toma, który stosunkowo z tej czwórki grał najwyżej i tak naprawdę niezłe, przyzwoite 78%, więc jak na to, że to są podania z połowy przeciwnika, to ten wynik każdego z pomocników ŁKS-u wygląda bardzo dobrze. No i jeszcze warto wspomnieć o tym, że właśnie przeciwko Stali cała czwórka pomocników ŁKS-u była na czterech najwyższych pozycjach, jeśli chodzi o podania, jeśli chodzi o kontakty z piłką. Do tego trzech pomocników ŁKS-u było na trzech czołowych miejscach w wygranych pojedynkach. No i najwięcej kluczowych podań, 3 zaliczył pomocnik, czyli Michał Mokrzycki. Podobnie wyglądało to z GKS-em Tychy i można powiedzieć, że zapanowała taka normalność, czyli właśnie jeśli chodzi o kontakty z piłką, o podania, o wykreowane sytuacje, czyli statystyki charakterystyczne dla pomocników, dla graczy drugiej linii. Wreszcie w tych statystykach pomocnicy ŁKS-u są na najwyższych pozycjach. I ktoś może powiedzieć, że to jest oczywistość, no ale to jest oczywistość tak naprawdę dopiero teraz, bo na przykład jak popatrzymy na te mecze ŁKS-u do momentu, kiedy jeszcze nie było Bastiena Tomy, kiedy Michał Mokrzycki leczył kontuzję, no to na przykład mecz pierwszy z brzegu z sierpnia przegrany w Głogowie 1-2 z Chrobrym, no to ciekawostka. W tamtym spotkaniu bramkarz ŁKS-u Aleksander Bobek miał 27 kontaktów z piłką, a popatrzcie na liczbę kontaktów z piłką innych pomocników ŁKS-u. Mateusz Kupczak 40, Ernst 35, Wysokiński 30, Hinokio 20, Szczepański 19, więc pomocnicy ŁKS-u, okej, nie każdy z nich grał całe spotkanie pełne 90 minut, ale jednak liczba kontaktów z piłką pomocników ŁKS-u wcale nie za bardzo różniła się wobec tego, ile kontaktów z piłką miał Aleksander Bobek i to nie było jedno spotkanie, nie chcę tego przedłużać, ale w innych meczach z Wisłą Kraków, z Ruchem Chorzów też to wyglądało niemal identycznie, no więc siłą rzeczy teraz, kiedy to piłkarze grający w środku pola wymieniają więcej podań, notują więcej kontaktów z piłką i ich wpływ na grę ŁKS-u jest wyraźnie większy, no to jednak naturalne jest też to, że ten spokój i taka kontrola, opanowanie w grze ŁKS-u jest wyraźnie większa i idzie z tym w parze. Ale wracając jeszcze do tego ustawienia, do formacji, na którą zdecydował się trener Szymon Grabowski, no to jakby zupełnie naturalnie jest też to, że w tym ustawieniu, gdzie jest aż czterech środkowych pomocników, ŁKS zazwyczaj miał kontrolę w środku pola, bo też zazwyczaj miał przewagę, bo nie ma co się oszukiwać, że większość drużyn właśnie gra w takim 4-3-3 i właśnie w tym ustawieniu ŁKS też rozpoczynał ten sezon, no ale właśnie gdy takie zespoły jak Stal Rzeszów grają w 4-3-3, no to jak sama nazwa wskazuje, w środku pola mają trzech piłkarzy, a ŁKS miał czterech, plus też trzeba dodać, że z tego ustawienia, które na papierze wyglądało jak 3-5-2, tak to możemy określić, no to jednak w fazie budowania akcji, w fazie ataku często ŁKS przechodził na 3-2-5 i de facto mieliśmy siedmiu piłkarzy z przodu, którzy ciągle atakowali i ciągle wymieniali się pozycjami, bo wiadomo, że w bramce Aleksander Bobek, trójka środkowych obrońców Rudol, Kraczun, Fabowski też nie za bardzo będą opuszczać swoje pozycje, ale już wahadłowi środek pola plus napastnik Mateusz Lewandowski, w drugiej połowie był to Fabian Piasecki. Między nimi wchodziła ciągła rotacja i w sumie nie było wiadomo, czy Norlin będzie bardziej na lewym skrzydle, czy będzie grał jako dziewiątka, bo takie momenty były, czy Löffelsend pójdzie do przodu, czy zostanie Bastien Toma. On też można powiedzieć, że taki cofnięty napastnik, ofensywny pomocnik, ale on też regularnie schodził albo na lewą, albo na prawą stronę i tworzył po prostu przewagi z innymi piłkarzami, którzy też zbiegali do boku, jak Mokrzycki czy Ernst, więc tej wymienności pozycji było naprawdę sporo. Też powiedzmy ta bramka głową Sebastiana Ernsta, albo w ogóle duża część sytuacji, która była dla ŁKS-u tego dnia, brała się z wbiegania za plecy obrońców, z wychodzenia na wolne pole, ale właśnie problem był taki, że ŁKS w tym meczu był wreszcie drużyną aktywną, bo też kolejna rzecz jest taka, że pressing, gra bez piłki wyglądała dobrze i ŁKS, ten poziom intensywności był jak najbardziej akceptowalny, ale problem ŁKS-u przez lwią część tego sezonu do tych ostatnich spotkań polegał na tym, że ŁKS, i to była po części wina ustawienia tego 4-3-3 czy tego archaicznego 4-4-2, które w wyniku problemów kadrowych było przez kilka spotkań testowane przez trenera Grabowskiego, no to ŁKS chciał być drużyną aktywną, chciał być drużyną, która będzie narzucała tempo spotkania, rytm gry, ale nie była w stanie tego zrobić i oczywiście nie była w stanie tego zrobić, bo pewnie nie miała właśnie Bastiana Tomy, nie miała Michała Mokrzyckiego, ale ogólnie była drużyną grającą jednostajnie, przewidywalnie, czytelnie, no i ciężko było w takiej sytuacji czymś zaskoczyć przeciwnika i zrobić coś nieoczekiwanego. Przez to było łatwo się bronić przeciwko ŁKS-owi, a właśnie ten ruch bez piłki, ta wymienność pozycji i ta aktywność piłkarzy ŁKS-u, bo można powiedzieć, że to była prosta gra, to nie było tak, że ŁKS grał nie wiadomo co, ale ta prosta gra stała na najwyższym poziomie, bo co chwilę była właśnie ta wymienność pozycji i nie było wiadomo, gdzie ci poszczególni piłkarze ŁKS-u grający z przodu będą ustawieni. No i takiej Stali Rzeszów bardzo ciężko było bronić się przeciwko temu i uważam, że też to ustawienie ma na to wpływ i pomogło ŁKS-owi, bo tworzy przewagę w środku pola i jak wspomniałem, dzięki temu ŁKS też ma takie sytuacje 1 na 1 regularnie na bokach boiska, więc naprawdę jeśli ŁKS w kolejnych meczach tak samo będzie wykorzystywał 3-5-2 i będzie tak elastyczny w poruszaniu się po boisku, no to na pewno to dobrze wróży. Kolejna statystyka, ŁKS tego dnia miał aż 38 kontaktów z piłką w polu karnym przeciwnika, najwięcej w tym sezonie i naprawdę tak oglądając statystyki ŁKS, nawet nie wiem, czy w poprzednim, w którymkolwiek meczu ŁKS aż tak często pojawiał się właśnie w szesnastce przeciwnika, co jest dużym plusem. No i ogólnie, jak wspomniałem, trudno się przyczepić do ŁKS-u po tym meczu, bo ta zmiana ustawienia okazała się bardzo ważna, ale też gra ŁKS-u i wszystko to, wszystkie pewnie to, jakie były założenia w tym ustawieniu, zostały przez piłkarzy wykonane na bardzo wysokim poziomie. Generalnie chciałbym, żebyście mnie dobrze zrozumieli. Oczywiście to też nie jest tak, że już wszystko na pewno się będzie układać, jeśli chodzi o ŁKS, bo są pewne mankamenty, czy też znaki zapytania takiej niedociągłości po tym spotkaniu, bo takie niedociągnięcia po tym spotkaniu, bo na przykład uważam, że zwłaszcza biorąc pod uwagę skalę dominacji, skalę przewagi ŁKS-u z pierwszej połowy, no to na przykład ta przewaga w statystykach powinna być bardziej widoczna. Tu ŁKS miał 13 strzałów, w tym tylko 4 celne i okej, plus dla ŁKS-u za to, że był bardzo konkretny, ale jednak mimo wszystko tego powinno być więcej i też poszczególne inne akcje powinny być wykorzystywane. Jeszcze ta skuteczność mogła być na pewno lepsza i ŁKS mógł wyżej wygrać to spotkanie. Kolejna kwestia jest taka, że no właśnie, ta kadra ŁKS-u nie była budowana pod 3-5-2, tylko była budowana pod 4-2-3-1 albo 4-3-3, jakbyśmy to nazwali. No i przez to aktualnie trener Szymon Grabowski ma do dyspozycji tylko trzech środkowych obrońców, a problem polega na tym, trzech środkowych obrońców, czyli Fałowskiego, Kraczuna, Rudola, a problem polega na tym, przykładowy problem, że już nawet nie mówię o kontuzji czy dłuższej przerwie, ale fakt, Łukasz Wiech jest kontuzjowany i pewnie wątpliwe, żeby w tym roku Wrócił. No więc mamy trzech środkowych obrońców, z czego tylko jeden z nich jest w stanie wyprowadzać piłkę na wysokim poziomie, to jest Krzysztof Fałowski, najmłodszy, ale najlepszy piłkarz pod tym kątem, ale Fałowski ma już 3 żółte kartki, jeśli dostanie czwartą z Pogonią Siedlce, no to w hitowym i w niezwykle ważnym spotkaniu ze Śląskiem Wrocław nie będzie mógł zagrać i na pewno taka nieobecność Fałowskiego tego dnia konkretnie może bardzo utrudnić ŁKS-owi właśnie to transportowanie piłki z własnej obrony do pomocy albo do napadu. To jedna kwestia. I to jest taki znak zapytania. Do tego też wciąż mam wrażenie, że problemem ŁKS-u może nie jest o tyle defensywa, ale na pewno lepiej powinno wyglądać bronienie dośrodkowań, bronienie stałych fragmentów gry w defensywie i ogólnie przekazywanie krycia we własnym polu karnym, bo z tego padła bramka dla Stali Rzeszów, że Rudol opuścił pozycję, opuścił pole karne, w środku pola karnego byli Fałowski i Kraciun, w sumie de facto przeciwko sobie mieli jednego Sławińskiego, więc była przewaga 2 na 1, jeśli chodzi o obrońców ŁKS-u, ale właśnie to przekazanie krycia, nawet nie powiem, że nie nastąpiło dobrze, tylko w ogóle nie nastąpiło, bo była właśnie taka chwila dezorganizacji, dezorientacji, bo nie było wiadomo, czy to Fałowski ma kryć rywala, czy Kraciun. Ostatecznie nie krył żaden z piłkarzy ŁKS-u i to skończyło się bramką. Na szczęście przy niegroźnym wyniku, ale nawet jeszcze w pierwszej połowie Stal Rzeszów miała w sumie 3 strzały, 3 takie naprawdę niezłe okazje właśnie albo po rzutach rożnych, albo po dośrodkowaniach na pole karne ŁKS-u i to nie była wina Aleksandra Bobka, tylko po prostu tego, że ŁKS już od dłuższego czasu ma właśnie problem z przekazywaniem krycia i z bronieniem dośrodkowań, a jednak od piłkarzy tak dobrze grających głową jak Kraciun, ale też od tak doświadczonego stopera jak Rudol powinniśmy oczekiwać, żeby tak w teorii prosta rzecz stała na wyższym poziomie. Do tego to spotkanie ze Stalą Rzeszów było bardzo dobre, ale to był tylko jeden mecz. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w kolejnych, na przykład z o wiele bardziej defensywnie nastawioną Pogonią Siedlce, czy w jeszcze kolejnym meczu ze Śląskiem Wrocław z takim poważnym rywalem, którego w tabeli będzie chciał gonić ŁKS, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jeszcze nie ma co odpalać szampanów, ale na pewno to spotkanie ze Stalą Rzeszów, ta zmiana taktyki, ale też ogólnie fakt, jak ŁKS zaprezentował się tego dnia, daje nadzieję, że ŁKS będzie w stanie wrócić na odpowiednie tory i że jeszcze ta misja, jeśli chodzi o awans do Ekstraklasy, nie została przekreślona i że jeszcze są nadzieje na to, że uda się to zrealizować i do końca tego roku możliwie odrobić jak najwięcej strat do czołowych dwóch miejsc, no bo taki jest cel ŁKS-u, czyli właśnie bezpośredni awans, no bo zawsze te baraże to jest pewna rzecz, która może pójść w dobrą stronę, ale też w niekoniecznie dobrą, co sam ŁKS zobaczył w 2021 roku, kiedy to właśnie popularny Serhii Krykun pogrzebał marzenia kibiców ŁKS-u, więc najlepiej byłoby uniknąć tych baraży, dostać się na drugie bądź pierwsze miejsce i awansować właśnie bezpośrednio. No i jeśli ŁKS będzie grał tak jak w Rzeszowie, to na pewno będzie ŁKS-owi o wiele łatwiej zrealizować ten cel i to zadanie.